Kultura wymaga obecności widza. Miejska Biblioteka Publiczna w Działdowie ma nową propozycję. Prace pani Elżbiety Held z miejscowości Wola w powiecie nidzickim zaskakują swoją innością. Zobaczmy.
To nie jest mój pomysł, to jest pomysł jakiejś artystki hiszpańskiego chyba pochodzenia z Ameryki, która postanowiła codziennie malować na zużytych torebkach po herbacie, postanowiła namalować obrazek. A ponieważ to fachowo bardzo robiła i rzeczywiście super te obrazki są, nazywa się Ruby Sylvius. No to się zachwyciłam.
Ze sztuką już tak jest, że to, co wygląda na mało wymagające, zazwyczaj wymagające jest. Wystawa malarstwa po herbacie tak ma. Trzeba się trochę natrudzić, jednak dla uzyskania takiego efektu opłaca się.
Techniki są wszelakie, bo to nie jest łatwy materiał, te torebki, ponieważ one są bardzo higroskopijne i się wszystko rozlewa. Więc trzeba kombinować po prostu. Trochę temperą, trochę akwarelą, trochę jakimiś tam innymi rzeczami. No, kombinować.
Elżbieta Held od 1984 roku zajmuje się zawodowo działalnością artystyczną. Projektuje i wykonuje biżuterię i małe formy rzeźbiarskie. Od kilku lat jej zainteresowania rozszerzyły się o malarstwo. Jest członkiem i założycielem Stowarzyszenia Twórców Form Złotniczych. Brała udział w wielu wystawach w Polsce i poza granicami.